Drodzy Państwo, w normalnych czasach po prostu złożyłbym dzisiaj Państwu życzenia świetnej zabawy sylwestrowej, Sylwestra marzeń, szczęśliwego nowego roku, ale to nie są niestety normalne czasy. Właśnie dzisiaj dotarły do nas informacje ze wspólnot mieszkaniowych, ze spółdzielni mieszkaniowych, jak naprawdę będą wyglądały rachunki gazowe u tysięcy polskich rodzin. I tak wszyscy cierpimy w Polsce, bo jest ta podwyżka gazowa ponad 50% dla każdego gospodarstwa. Ale okazało się, że oni przygotowali taką koszmarną ustawę, tak mając kompletnie gdzieś zwykłe polskie rodziny, że w tysiącach polskich domów te podwyżki to będą podwyżki o kilkaset procent. Do nas docierają dzisiaj lawina tych informacji. Z Radomia, ulica Marii Gail, 33 i tam mieszka samotna matka z dwójką dzieci w tym lokalu. 25 metrów kwadratowych. W styczniu ma zapłacić 350 zł, a płaciła 88 zł. To jest 400% podwyżki. Mamy adres samotnej pani emerytki, mieszka w Wawrze na ulicy Włókienniczej i lokal ma 54 metry kwadratowe. Płaciła w grudniu i tak dużo 195 zł. A wiecie, ile w styczniu ma zapłacić? 1609 zł. To jest podwyżka o 825%. Para emerytów z Warszawa, ulica Dymna 25. Płacili 231 zł za gaz do tej pory. Od stycznia zapłacą 1500 zł i to jest podwyżka o 650%. Czy wyście powariowali? Przecież ludzie nie przeżyją takich podwyżek. Panie premierze Morawiecki, pan na pewno nie ma czasu dzisiaj na zabawę sylwestrową. My mamy przygotowaną ustawę gazową, która może te idiotyzmy tak niebezpieczne dla ludzi zmienić. Dostaniecie to na początku nowego roku, ale już dzisiaj musi pan zapewnić publicznie wszystkich Polaków, wszystkie polskie rodziny, że te podwyżki nie wejdą w życie, że nie będą tego płacili. Tu nie ma ani dnia czasu. No i tak chciałbym wam życzyć wszystkiego najlepszego i przetrwali się jako wspólnota. Za to wam dziękuję. Nigdy nie myślałem, że będę na Nowy Rok życzył wam ciepłej wody w kranie i ciepłej wody w kaloryferach. No ale takie mamy czasy. Wszystkiego dobrego.